Nie milkną echa po występie Katarzyny Zillmann w Tańcu z Gwiazdami. Katarzyna Zillmann, polska wicemistrzyni olimpijska, wraz z Janią Lesar tworzy pierwszą żeńską parę jednopłciową w historii programu Taniec z Gwiazdami. Ich występy budzą duże emocje wśród widzów, a ostatni występ wzbudził szczególne zainteresowanie z powodu pocałunku na scenie. W nagraniu opublikowanym na Instagramie Zillmann wyraziła obawę o pogarszającą się sytuację osób LGBT w Polsce. Utytułowana wioślarka wbiła szpilkę Radzie Ministrów z premierem Donaldem Tuskiem na czele.
Kraju, gdzie obecnie sytuacja osób LGBT znacząco się pogarsza, bo nadziei mieliśmy na o wiele więcej. I obecna władza, no niestety nie wygląda na to, że nie zamierza nam zagwarantować jakichś podstawowych praw człowieka. Przysposobić się, to sobie wiecie, można psa. Naprawdę nie chcę wyjeżdżać z tego kraju. Mam nadzieję, ale robię tu naprawdę niesamowite rzeczy. Tak, po prostu tak to nazwę, bo <laughs> zdobyłam medal olimpijski. Teraz jestem no, na świeczniku, no nie ukryjemy tego. Politycy komentują mój wczorajszy występ w Tańcu z Gwiazdami. Naprawdę. Czy my byłyśmy pierwszą parą, która styknęła się ustami? To...